Siema mordki, zobaczcie jaki poranek, jaka mgła. Słuchajcie, moi wszyscy przyjaciele, znajomi, fani. 9 stycznia 2019 pobito mnie w Polsce, nie? Tam wrzucałem filmy, wszystko. I każdy do mnie mówi, że się na rozprawie nie pojawiałem. O co? Jaka rozprawa? O pomalowanie pomnika? A powiedzcie mi, moi przyjaciele, czy nikt nie wpadł na pomysł, żeby złożyć skargę na tych, co mnie pobito? Przecież tak można było zrobić, nie? Na przykład napisać. Ktoś zapyta, dlaczego ja nie złożyłem. No właśnie, dlaczego? No, a wracając do tematu, zobaczcie, jaka ładna pogoda. To ja jestem pierdolnięty, a tak poważnie powiedzcie mi, czy od Fame MMA 2 jakoś się zmieniłem? Może manipuluję ludźmi, może sprawdzam ich słabości, może sprawdzam swoje słabości. Nieważne, ale powiedzcie mi, wszyscy moi przyjaciele, spojrzyjcie mi w oczy w 2023 i powiecie, że wasze życie jest zajebiste? Bo moje jest zajebiste, a wasze? W ogóle podoba wam się mój kask? Ktoś mi tak ładnie pomalował. A rower? To jest mój stary rower z 95 roku. Cały czas jest kozacki. No bo wiecie, tamte urządzenia, maszyny, wszystko były takie, że na lata, a te obecne to wiecie jak to jest. Tak jak z kobietami, nie? Ja teraz słyszałem ruskie fajki czy coś, że kobiety lubią narkotyki i seks. Ty, a strajk kobiet to jest dyskryminacja, nie? Dlaczego kobiet, a nie ludzi? A z tym aborcja na życzenie to jak to jest? Podpisujesz list, 3 zdjęcia, list motywacyjny, tak? Dupką do ściany, skrobatomat. Nie, ja tylko się pytam, bo wiecie, dużo lasek jeździło do Dubaju, nie? Teraz Godlewska ma opowiedzieć kto. Oj, a do Maroka kto jeździł? Jak zaczną lecieć nazwiska, nie? Się będzie działo. No, milutkiego dnia w ogóle. Zajebista pogoda, jadę na rower.